Hejka, witam was wszystkich najserdeczniej, jak tylko to możliwe. Ja jestem Scout, a przed wami kolejny odcinek z gry World of Tanks. Oczywiście z bitew losowych, bo wciąż czekam na dzikiego, żeby nagrać stalowego łowcę. Nie przedłużając, zachęcam do łapkowania, subskrybowania, komentowania i widzimy się w pierwszej bitwie. Dobra, jesteśmy już w pierwszej bitwie dzisiejszego odcinka. Wybrałem sobie czołg T dwadzieścia, bo w sumie rzadko nim gram, bo jakoś ci z tymi Amerykańcami mi ostatnio trochę nie po drodze. I ten czołg jeździ bardzo szybko, ale no nie jest mi po drodze z nim. Jakoś taki taki yy, Magic, niby szybki, ale zaś penetracji ma średnio. Albo myślałem, że ma średnio. No, na tych goldowych to tej penetracji ma nawet spoko, dobra. No i niestety pierwsze działo nie miało penetracji, ale strzelało szybko, a to nie ma penetracji i strzela wolno. Co ten pan zrobił? Gratuluję. Znaczy mi też się tak czasami zdarza, nie? No jakby, no może nie aż tak obvious, ale też zdarzają mi się jakieś głupie akcje. Chociaż jeszcze się za bardzo tak nie rozbiłem. No chyba, że był koniec bitwy, już mi nie za bardzo zależało, nie? No niestety nie trafiliśmy. Spróbuję sobie gdzieś tam na punkcie przystanąć i coś tam powyciągać. No. Pięknie! Wow! siedemset jedenaście damage'a, magazyn amunicji na strzał wszedł. Ładnie, ładnie poszło. No trochę pingu mam, jakiś problem z pingiem straszny dzisiaj się odbywa. Z bliżej nieznanego mi powodu. Także, także damage na tym czołgu już mam spełniony. Problem taki, że mój team trochę niechętny do robienia czegokolwiek w tym meczu, także chyba im trochę pomożemy z tą kometą. To jest strasznie rutynowa akcja. Pięknie. Dostał, my nie dostaliśmy. Mamy w ogóle tego dowódcę Terminatora, więc zakładam, że on pewnie też dużo daje temu czołgu. No ale tam jakiś super chaffee już podjeżdża.
Próbuję się tak jakoś boczkiem ustawiać. Może się uda coś tam odbić. Dobra, tam B Z jakiś stoi. No i problem. Dobra, niestety dostaliśmy w mordę, no ale mój team też nie za bardzo się <laughs> brał do, do robienia czegokolwiek. Jakby ja wiem, że to nie jest wytłumaczenie, ale tysiąc czterysta trzydzieści trzy damage'a jakby I take it. I widzimy się w kolejnej bitwie. W ogóle macie też krótkie podsumowanie tej bitwy y, tym czołgiem T dwadzieścia. Jak widzicie, no całkiem bardzo dobrze mi poszło w tej bitwie. No i myślę, że idziemy do kolejnej. Zagrałem już kolejną, ale zrzuciłem ją na ósemki i zostałem zmieciony i jeszcze miałem sześćset pingu. Dobra, kolejna bitwa na siódemki i gramy T osiem trzy dwa. Co tam ma przeciwnik? Nie ma B Z-a, ale ma Patriota. Cholercie. I Iron Erniego. Postaramy się mimo wszystko zrobić jakiś wynik tym naszym T osiem trzy dwa. Jak już go mamy z eventu, to fajnie byłoby nim grać. Ja nim generalnie nie gram, nie? Jakby to jest czołg, który mam z eventu i sobie z... w garażu stoi. Ale postaram się dzisiaj coś nim ugrać. My też mamy Iron Erniego, jakieś, jakiegoś buroskę i Carnarvona. Carnarvona. No nie wiem, jak to się czyta. Z tego co słyszę, to każdy to czyta inaczej, więc ja to po prostu będę nazywał Carnarvon. Cofniemy się, żeby ten lajcik mi tu krzywdy nie zaczął robić. Nawet, nawet w sumie nie będę tam podjeżdżał do tego lighta. Chowamy się tu za skałą i spróbujemy pikować. Ten czołg jest dość mocny z przodu, więc yy... no, postaram się jakoś jakiś wynik tu zrobić. Ten Carnarvon pojechał sam. No i co z tego, że chłopie spotujesz, jak cię za chwilę chłopie nie będzie. No nie. No i ja muszę w tym wypadku z Isem podjeżdżać. Do pana, który na szczęście we mnie nie celuje jeszcze. O, zdążył obrócić lufę, ale nie dał rady trafić. Iron Ernie tam mnie niepokoi.
Chociaż on nie ma lufy nawet w naszą stronę. Oj, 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 oj. To jest zasadzka. Tam gdzieś stoi jeszcze jeden przyjaciel. Dobra, ten, ten T dwadzieścia dziewięć sobie trochę na za dużo pozwala. No niestety nie przebito pancerza. Oj, sorry Monteczko, nie chciałem cię przestawić. No ten S T R V tam, S M V znaczy się. Mnie tam podcukuje. Dobra, postarałem się wysłać tego pana do garażu i S M V odbiłem, więc siadło nawet bardzo dobrze. I przy okazji chyba nawet pomogłem temu naszemu teammate'owi. Nie pamię-, nie widziałem w sumie, czy on naprawił tą gąsienicę od razu, czy nie. No gdzie ten S M V stoi? Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Nie spodziewam się, że ja to przeżyję. O, udało się, jak widać. No, więcej szczęścia niż rozumu, no ale udało się. Co ten Burowskie tu chciał uczynić? Nie wiem do końca co, ale to, to było głupie, że próbował tam zrobić. Ja się tam już nie wychylam, bo ten S M V tam stoi wcelowany pewnie. Także podjadę sobie z resztą ekipy od tej strony. Próbuję tak tutaj od góry. O, tam mi się pojawił chyba przestrzał na kogoś. Tak, na tego T dwadzieścia pięć mamy przestrzał. Ale on się chyba nie będzie wychylał. O cholercia.
No tego się bałem właśnie, że ten S M V... Gdzie on stoi w ogóle? On był kiedyś wykryty? Nie. Więc stoi gdzieś w krzaku, nieważne, kolejna bitwa. Dobra, kolejna bitwa tym T dwadzieścia. Yy, nie po drodze mi z tymi Amerykanami ostatnio. No nie za dobrze mi się gra tym, tym T dwadzieścia. On ma taką penetrację. No można to uznać, że to nie jest jakiś, jakaś tragedia, ale nie wiem w sumie, czy ja to mówiłem, czy, czy nie. Yy, no, no średnio, średnio mi się nim gra. Jakby te medy amerykańskie ciężko jest coś odbić, nawet na side scrapie mnie większość przebija. I gramy siódemką na dziewiątki, także ta bitwa już jest przegrana z góry. Jak dla mnie. Przynajmniej my mamy obiekta i Skodę. Chociaż ten C S pięćdziesiąt dziewięć, strzelałem się z nim parę razy, no ale nie siódmym tierem. Także ja gdzieś podjadę do miasta i postaram się spotować. Bo ten czołg dosyć szybko jest w stanie jeździć. Także tak to sobie zorganizujemy. Tam jest siódemka, no. Słabo się czuję, będąc coverowany przez siódemkę. O, mamy już Progetto wykryte. No jak widzicie, no ciężko jest tam cokolwiek temu Progetto zrobić. Tam jest T osiem czy dwa. On tak podjechał wcześniej dosyć agresywnie i chyba będę liczył, że on to po prostu zrobi ponownie. Jeszcze tego radiooperatora sobie wezmę i yy, naprawię. Tu jakiś Black Prince się wpierdziela. Ten Black Prince to jest powolny, ale to jest w sumie dobry czołg. Fajnie się im gra. Sporo idzie odbić. Grałem nim kiedyś na koncie Cikiego. Tylko że tak mówię, no niestety jest wolny strasznie. Co ty robisz? Why you? Oho. Oho, Chińczyk jedzie. Ale on jest ogromny, popatrzcie. Przecież on jest dwa razy dłuższy i trzy razy wyższy.
No to Progetto weszło. Tu mi ten T osiem trzy dwa zapodał. No King Tiger, gdzie ten czołg w ogóle stoi niby? Oj, chowam się. Takiego strzału od tego T osiem trzy dwa mogę nie przeżyć. Ładnie. No niestety nie weszło, mimo że stał bokiem i był zielony. No niestety. Staliśmy garaż. Ale na dziewiątki tak dużo zrobiłem, zwykle na dziewiątki nie robię nic. Dobra, i widzimy się w ostatniej bitwie dzisiejszego odcinka. Gram sobie oczywiście rosyjskim niszczycielem. Próbuję pojechać tam gdzieś na wzgórze, coś wykombinować. Ja się z tym czołgiem y, y, często kłócę i, y, kłócę i często się z nim y, przepraszam. Sądzę, że on ma swoje momenty, da się nim naprawdę sporo w bitwie zmienić, y, ale są też momenty, w których kompletnie nie wiem, jak się tym czołgiem zachować. On jest ogromny, y, no dosyć miękki. Także zdecydowanie nie czołg dla nowych graczy i ja go niestety kupiłem, jak zaczynałem grać w WOTA, to był pierwszy czołg, jaki kupiłem. I weszło w tego bulldoga, no proszę. No tego pana nie przebijemy, więc ja stąd po prostu pojadę. Nie będę się łudził. No i pierwszy strzał może trochę fartem, a nie skillem, ale wszedł.
No niestety nie przebijemy tego, nie, nie mamy przestrzału na tego Ebera. Tam jest Pershing. Próbujemy wesprzeć tego T osiem trzy dwa naszego. I S A trzy. No bo te czołgi powinny być możliwe do przebicia. No mamy bardzo sporo penetracji, więc wątpię, żeby oni się dali radę tak skontować, że ja ich nie przebiję. Chyba że będą wyjeżdżali tak idealnie przodem. To lepiej się w takim razie trochę schować. Oho. I on już, on już wie. Już jest celowany we mnie. Ej, że pan wie, gdzie ten czołg ma najmocniejszy ten pancerz? No bo wychyla idealnie przodem. Dostał chyba po peryskopie. Nie wiem, czy ten strzał poleciał, ale definitywnie nie w ten czołg. osiem czy dwa ładuje podobną ilość czasu. No, tylko że my jesteśmy wyżsi, to on ma więcej czasu na, za, na zadanie nam damage'a niż my jemu. Dobra, po garnku weszło. Przynajmniej celowałem w garnek. Jak nie weszło w garnek, to śmiesznie, ale weszło przynajmniej w czołg. O, nie weszło. Przeleciał nad nim. Dobra, spróbujemy go dojechać. I to był głupi pomysł. Ładnie, został wyciągnięty. Musimy uważać, bo mam totalną resztkę życia. O, T sto trzy! Bo te czołgi w ogóle są rzadkie, więc to, że ten pan tam akurat stoi, to też jest dosyć nietypowe. Samo znalezienie tego czołgu jest nietypowe w tej grze. Bo mało ludzi nim gra i w sumie się nie dziwię. No bo co z tego, że mamy niszczyciela, który przebije każdego, jak każdy przebije tego niszczyciela.
No niestety jest za górką. Więc nic mu nie zrobimy. O, ten pan za chwilę będzie na linii strzału. Tam ma kolegę, więc spróbujemy tak od lewej trochę podjechać. No niestety nie weszło, ale mogłem chwilę poczekać, bo pan stoi teraz tyłem. Dobra, udało się go wysłać do garażu. Może nie tyle damage'a, ile bym chciał weszło, no ale coś tam weszło. Ładnie. No i bitwa zwyciężona, tysiąc siedemset czterdzieści osiem damage'a, tysiąc czterdzieści przebitego i sto dwadzieścia dwa po wykryciu. Myślę, że cał-, całkiem nie najgorsza bitwa. Zobaczymy jeszcze, jak moje statystyki się mają do innych graczy. Chociaż damage'a tu było do zrobienia sporo, więc obstawiam, że może być nie za dobrze. O i przy okazji dziewięćdziesiąt cztery tysiące. trzydzieści tysięcy z czegoś tam jeszcze dostałem. Zobaczmy. A damage nie najgorzej. Czwarty. Co prawda wiadomo, że ten ma dwa razy więcej, więc też się nie ma co flexować, ale było nie najgorzej. Także ja wam dziękuję najserdeczniej, jak tylko to możliwe, za oglądanie tego odcinka. Jeśli wam się spodobało, to bardzo byłoby mi, by, bardzo byłoby mi było... <laughs> No nie, dobra. Bardzo miło by mi było. Okej, dobra, tak. Tak to ujmę. Gdybyście zostawili łapkę w górę, subskrypcję i komentarz, a także byli na inne kanały grupy RedCore, do których linki standardowo znajdziecie w opisie. Dzięki serdeczne i bye!